Czyste leczenie. Zastanawialiście się, jakie konsekwencje może pociągnąć za sobą wizyta u stomatologa? Jeśli nie przestrzega się rygorystycznie zasad zachowania czystości i higieny, to pozornie bezpieczna i niegroźna wizyta może nieść za sobą liczne zagrożenia. Otacza nas świat mikroorganizmów, bez których nie byłoby życia na Ziemi. Są również takie, które mogą być dla nas niebezpieczne, a nawet mogą okazać się zabójcze. W gabinecie stomatologicznym pacjent i personel są szczególnie narażeni na zakażenia przenoszone drogą kropelkową, poprzez ślinę oraz krew. Większość zabiegów dentystycznych narusza ciągłość tkanek, dlatego może dojść do zakażenia krwiopochodnym patogenem, takim jak H C V, H B V czy H I V. Na świecie przyjmuje się, że jest około pięciuset milionów zakażonych wirusem H C V i H B V. Co trzeci mieszkaniec naszego globu zakażony jest prątkami gruźlicy, z czego około osiem procent zapada na tę chorobę. W większości gabinetów stomatologicznych nie przestrzega się zasad czystości pracy i ochrony pacjenta przed zakażeniem. Niestety, pacjenci nie są świadomi tego zagrożenia. Czy twój stomatolog przestrzega wszelkich zasad higieny? Jak to sprawdzić? Bardzo prosto. Podczas wizyty zwróć uwagę na następujące sygnały. Jeśli lekarz wita cię w rękawiczkach, przed zabiegiem nie umył rąk, nie zdejmuje biżuterii i zegarka, używa niesterylnych rękawiczek z pojemnika wielorazowego użytku zamiast sterylnych jednorazowych, nie ubiera jednorazowego fartucha do zabiegu, pracuje sam bez przynajmniej jednej asystentki, narażony jesteś na utratę zdrowia w tym gabinecie. Ponadto jeśli w gabinecie nie stosuje się przerw na dezynfekcję, a pacjent wchodzi do gabinetu bezpośrednio po pacjencie, na asystorze i blatach rozłożone są leki i narzędzia, do unitu stomatologicznego wpięte są końcówki, zaś końcówki obrotowe nie są otwierane przy pacjencie ze sterylnych opakowań i są dezynfekowane, a nie sterylizowane w autoklawie, to masz wyraźny sygnał, że ten gabinet nie przestrzega podstawowych zasad aseptyki. Myślisz, że to przesada? Udowodnimy ci, że wcale nie. Oto przykładowa wizyta w gabinecie stomatologicznym. By pokazać, jak bardzo rozprzestrzeniają się tam bakterie, rękawiczki lekarza zostały pokryte czerwoną farbą. Jak w większości gabinetów stomatologicznych, lekarz pracuje sam, używa niesterylnych rękawiczek z pojemnika wielorazowego użytku, nie ubiera jednorazowego fartucha, a podczas leczenia dotyka lampy, pulpitu unitu, otwiera szuflady, zmienia narzędzia i końcówki, przygotowuje sobie odpowiednie preparaty, a nawet odbiera telefon. Efekt jest poruszający. W gabinecie aż roi się od czerwonych plam. Teraz proszę sobie wyobrazić, że te czerwone plamy to bakterie, które rozprzestrzenił nieprzestrzegający zasad aseptyki stomatolog. Te bakterie to potencjalne zagrożenie dla kolejnych pacjentów oraz personelu.
W większości gabinetów stomatologicznych dezynfekuje się sprzęt specjalnym preparatem, który nanosi się na powierzchnię, odczekuje chwilę i wyciera. To zdecydowanie za mało, by pacjent mógł czuć się bezpieczny. Jeśli preparat do dezynfekcji nie usunął dobrze łatwo zmywalnej farby, to jak może poradzić sobie z groźnymi bakteriami? Wszystkie narzędzia naruszające ciągłość tkanek muszą być bezwzględnie sterylizowane w autoklawie. Zastanawiasz się, jak to powinno wyglądać? Proszę bardzo. Widzimy, że lekarz nie pracuje sam. Ma do pomocy dwie asystentki. Zarówno lekarz, jak i jedna z asystentek są ubrani w jednorazowe fartuchy oraz używają sterylnych rękawiczek jednorazowych. W takich warunkach pacjent może być spokojny o swoje bezpieczeństwo. By chronić pacjenta i personel medyczny przed zakażeniem, powstał program certyfikacji placówek medycznych Czyste Leczenie. Opracowano procedury, które ułatwiają zachowanie zasad aseptyki pracy lekarzy. Program został stworzony przede wszystkim dla pacjentów, którzy chcą mieć stuprocentową pewność, że podczas zabiegu medycznego lub kosmetycznego nie dojdzie do zakażenia krzyżowego od innego pacjenta. Podstawą programu jest zbiór zasad ujętych w systemie Czyste Leczenie, który nazwaliśmy Inspektor. Co to oznacza? I jak Infection Area, czyli strefa potencjalnego zagrożenia. Lekarz pracujący w systemie Czyste Leczenie dotyka tylko przedmiotów jałowych bądź zabezpieczonych jałowymi osłonami. Dzięki temu nie przenosi on zarazków pacjenta na wszystkie przedmioty, których dotyka. Stąd mogą one łatwo przedostać się na kolejnego pacjenta, otwierając drogę tak zwanym zakażeniom krzyżowym. N jak Never Alone, czyli lekarz nigdy nie pracuje sam. Lekarzowi pracującemu w systemie Czyste Leczenie powinny pomagać dwie osoby. Jedna z nich, tak zwana asystentka czysta, podaje mu czyste narzędzia i materiały, a druga, tak zwana asystentka brudna, podaje leki i pomaga otwierać sterylnie zapakowane instrumenty. S jak Sterile Hands, czyli sterylnie czyste ręce. Brudne ręce mogą być przyczyną wielu zakażeń. W systemie Czyste Leczenie przyjmujemy za bezdyskusyjną tezę, że nie wystarczy zwykłe umycie rąk. Co więcej, większość dostępnych na rynku jednorazowych rękawiczek też nie spełnia naszych norm. Po otwarciu zbiorczego opakowania bardzo łatwo ulegają zabrudzeniu. Należy stosować rękawiczki jednorazowe pakowane każda para oddzielnie. W ten sposób mamy pewność, że są sterylnie czyste. P jak Partners, czyli partnerzy. W programie Czyste Leczenie zaangażowanych jest wiele firm i instytucji, które wspierają go swoim doświadczeniem, wiedzą oraz produktami. Stowarzyszenie cieszy się także dużym poparciem wśród autorytetów medycznych i organizacji na rzecz praw pacjenta. Działania programowe poparły między innymi takie instytucje jak Stowarzyszenie Pomocy Chorym na H C V Prometeusze, Stowarzyszenie Primum Non Nocere, Polskie Stowarzyszenie Pielęgniarek Epidemiologicznych oraz Polska Izba Gospodarcza Czystości.
E jak Ergonomic Work, czyli ergonomiczna praca. W systemie Czyste Leczenie kładziemy szczególny nacisk na efektywność pracy lekarza. Odpowiednie oświetlenie, zminimalizowany poziom hałasu, właściwa temperatura pomieszczenia. Wszystko po to, aby elementy systemu człowiek-urządzenie-otoczenie ściśle ze sobą współpracowały, zapewniając najbardziej optymalne warunki leczenia i pracy. C T jak Controlled Treatment, czyli proces leczenia pod kontrolą. Pacjenci poddający się zabiegowi w czystym gabinecie przy użyciu czystych produktów mogą czuć się absolutnie bezpiecznie. Środki ostrożności stosowane w czystych gabinetach są niezwykle rygorystyczne. To jednak zapewnia stuprocentową pewność i bezpieczeństwo. O R jak Overall Responsibility, czyli całkowita odpowiedzialność. Dzięki restrykcyjnemu przestrzeganiu wszystkich zasad czystego leczenia, nasi lekarze mogą brać na siebie całkowitą odpowiedzialność za stan zdrowia swoich pacjentów. Czyste leczenie jest odpowiedzią na potrzeby tysięcy lekarzy, którzy na co dzień posługują się starą jak medycyna maksymą primum non nocere. Program Czyste Leczenie skierowany jest nie tylko do gabinetów stomatologicznych, ale także do innych placówek medycznych. W ramach programu przyznawane są certyfikaty w pięciu kategoriach. Czysty gabinet, czysty szpital, czysta klinika, czysta odnowa, czysty produkt. Program certyfikacji placówek medycznych Czyste Leczenie powstał po to, by ułatwić identyfikację całkowicie bezpiecznych gabinetów, klinik i szpitali. Wchodząc do placówki medycznej oznaczonej certyfikatem Czyste Leczenie, pacjent otrzymuje gwarancję przestrzegania systemu Inspektor, a inspektor to gwarancja bezpieczeństwa.